Witam Was wszystkich na moim kanale, ja jestem MaDz i dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat nowej generacji konsol Xbox. I powiedziałem konsol ze względu na to, że Microsoft prawdopodobnie planuje wydanie kilku urządzeń Xbox, konsoli przenośnej, konsoli stacjonarnej oraz kolejnego urządzenia, o którym na razie mało się mówi i dlatego ja chciałbym na temat tego urządzenia dzisiaj trochę porozmawiać, ale to za chwilę. Dobrze, po pierwsze powiedzmy sobie szczerze, nowa konsola Xbox nadchodzi. Microsoft to oficjalnie potwierdził, Sarah Bond w tym roku to też powiedziała, zresztą pamiętacie pewnie to, jak oni chyba w lutym mówili o tym i Sarah Bond powiedziała, że będzie to coś rewolucyjnego, że coś, czego do tej pory jeszcze na rynku konsol nie doświadczyliśmy. I ja chyba wiem, o co jej chodzi, no bo oczywiście na samym początku zarówno ja, jak i wiele innych osób jak zareagowało w sensie, okej, no to nowa technologia, może machine learning, tak, może sztuczna inteligencja, może to i tamto, czyli wszystko się, że tak powiem, moje myśli kłębiły się wokół większych możliwości, w sensie więcej mocy i tego typu rzeczy, lepsza grafika, lepsza wydajność. Oczywiście to pewnie też nastąpi, no bo nowa konsola zawsze musi być mocniejsza niż ta wcześniejsza, ale wydaje mi się, że to nie tylko o to chodzi, chodzi o zupełnie inne podejście do konsoli. Tak jak powiedziałem, zaraz o tym porozmawiamy. Także wiemy, że konsola nadchodzi. Microsoft, Sarah Bond oficjalnie to już potwierdziła. Teraz pytanie kiedy? Są przecieki, że może być to 2026 rok, może 27, jeżeli się coś przeciągnie. I miałoby to nawet sens ze względu na to, że 2006 rok to będzie 6 lat po premierze obecnej generacji, czyli jak na generację już wystarczy. Microsoft nie wypuścił te wersji Pro, także nie są już, że tak powiem, związani tym, tak jak PlayStation. PlayStation chyba będzie musiało trochę dłużej poczekać, także wychodzi na to, że po pierwsze Microsoft planuje wydać ich nową konsolę wcześniej niż PlayStation i ona będzie trochę inna. I dobrze, i teraz przejdźmy do tego. Oczywiście potencjalna data wydania tej konsoli to są na razie czyste spekulacje, także nie żeby ktoś mi mówił, a Mac, ściemniasz. To tylko spekulacje, tak? Takie są przecieki. Dobrze, teraz jeżeli chodzi o tą nową konsolę, co tam może być takiego rewolucyjnego? Przede wszystkim, i to jest takie, te informacje są oparte w zasadzie na kilku artykułach, bo zarówno Xbox Wire, czyli oficjalna strona Microsoftu, to o tym pisała chyba, zarówno The Verge, Tom Warren o tym pisał, Jez Corden ostatnio napisał ciekawy artykuł, oczywiście załączę ten artykuł tutaj, bo on o tym też mówi, Także chciałem w tym sensie rozszerzyć to też trochę, bo on porusza tą sprawę. I co ciekawe, po tym artykule Jez Corden dostał informacje zwrotne z Microsoftu, sugerujące, że to, co on napisał, ma sens i że to może właśnie, że w dobrą stronę podąża. Dobrze, to o co chodzi? Po pierwsze, nowy Xbox będzie miał prawdopodobnie, mówimy na razie cały czas o spekulacjach, także żeby było jasno. Nowy Xbox prawdopodobnie będzie miał nowy system operacyjny. W sensie takim, że jak przeszliśmy z Xboxa 1, z Xboxa One na Xbox Series, to system operacyjny został ten sam. To jest dokładnie ten sam system operacyjny, wsteczna kompatybilność, właściwie nawet tak samo wygląda, tak? Dokładnie ten sam system operacyjny, jedynie na Xboxie serii S i X, tam są dodatkowe funkcje, machine learning na przykład, auto HDR i tego typu rzeczy. Także no, to jest ten sam system, tylko no, trochę rozszerzony z dodatkowymi funkcjami. Ten nowy system operacyjny ma być podobno nowy, w sensie, że zmieniony i nie chodzi tylko o warstwę graficzną, że właściwie graficznie to może być identyczny. Chodzi bardzo bardziej o to, co jest, że tak powiem, za tą szatą graficzną, czyli jak on faktycznie działa, prawda? I tutaj dochodzimy do tego, co już pewnie słyszeliście, dużo plotek na ten temat, że Microsoft planuje coś takiego jak bardziej Windowsowe podejście do ich konsol, prawda? W sensie takim, że te konsole mają być bardziej kompatybilne, bardziej otwarte, znaczy bardziej kompatybilne z Windowsem, z tym, co jest na PC-tach, bardziej otwarty system. Zresztą Phil Spencer wielu już w wywiadach wspominał o tym, że no, chciałby czegoś takiego, prawda? Że chciałby zobaczyć Steam na Xboxie, chciałby zobaczyć Epic na Xboxie i tego typu rzeczy. Co ciekawe, ostatnio, to taka mała wrzutka, są przecieki, że bardzo możliwe Game Pass pojawi się na Steamie, także jakaś kooperacja tam już możliwe, że już się dzieje. Także ten nowy system operacyjny ma być nowym systemem operacyjnym, który prawdopodobnie będzie zasilał zarówno nową konsolę Xbox, jak i pecety. W sensie takim przynajmniej handheldy, w sensie konsole te przenośne. Jak sobie popatrzysz na Lenovo Go albo na przykład na, jak on się nazywa, Strix Ally, jakoś tak chyba mi się wydaje, Asus Ally, to te konsole, no bo to są przenośne konsole, no one mają standardowy Windows. Taki Windows nie nadaje się bardzo do takich właśnie systemów przenośnych, tak? I dlatego Microsoft planuje nad nowym systemem, który by był gdzieś po środku, czyli nadawałby się może i dalej do jakiejś tam pracy i uruchamiania różnych pecetowych aplikacji, ale sprawiałby wrażenie, byłby bardziej takim, przynajmniej ze względu na szatę graficzną, bardziej pasowałby do konsoli, tak? No i oczywiście no, też prawda jest taka, że jak masz konsolę, to nie potrzebujesz całego tego tony tych wszystkich bibliotek, które są na Windowsie, no bo Windows je musi mieć ze względu na to, że musi uruchamiać masę różnych aplikacji, czasami nawet tych starych, tak? Dlatego Windows jako taki na komputerach jest taki duży i ciężki i no wolny może już teraz nie, ale no, zwłaszcza na SSD te dane szybko są mielone, ale co nie zmienia faktu, no, że konsola potrzebuje takiego trochę odchudzonej wersji tego Windowsa i nad tym właśnie pracują. Ten nowy system operacyjny ma być właśnie taki. To jest nowy system operacyjny, który, tak jak powiedziałem, będzie zasilał zarówno konsolę, nową konsolę, jak i na przykład handhelda Xboxa, ale bardzo możliwe też, że urządzenia innych firm. I to jest bardzo ważne. Co ciekawe, to nie tylko chodzi o to, żeby fajniej działał i ładniej wyglądał na tym urządzeniu, ale też chodzi o to, żeby programiści mieli łatwiej, jeżeli chodzi o pisanie gier. W zamyśle, myślę, że w zamyśle Microsoftu jest to, żeby napisać jedną grę, jeden kod i on by działał zarówno na Xboxie, jak i na PC-tach. Oczywiście, jeżeli chodzi o różne urządzenia, jakaś tam forma optymalizacji tu i tam będzie dalej potrzebna, ale na pewno mniej roboty byłoby wymagane, jeżeli te systemy operacyjne byłyby bardziej zbliżone i działałyby podobniej, tak? Zresztą warto tutaj wspomnieć taką inicjatywę, która się nazywała właściwie już UWP. Kilka lat temu, pamiętam, Microsoft planował coś takiego, że programista pisze jeden program, zapuszcza go do Windows Store i ten program działa zarówno na Xboxie, jak i na PC-cie. I to działało nawet, tak? Tylko niestety nie było ich zbyt dużo, nie było to popularne. Programiści skarżyli się na to, że niestety to jest bardzo zamknięta architektura programistyczna i że tam wielu rzeczy nie można i dlatego właściwie programiści nie chcieli używać tego. A teraz Microsoft nad czym pracuje, to koncepcyjnie podobne coś takiego, tylko że bardziej otwarte, czyli nie chcą już ograniczać programistów. Oczywiście to jest wszystko w sferze domniemanych informacji i to nic jeszcze nie jest, że tak powiem, pewne. No i oczywiście to jest kwestia tego, że czasami pomysł może być fajny, a wykonanie kiepskie. Także jeszcze zobaczymy, jakim z tym wykonaniem pójdzie, bo teoretycznie UWP, nad którym pracowali kilka lat temu, koncepcyjnie też fajnie wyglądało na papierze. Zresztą mówiłem o tym też na moim kanale.
A niestety w praktyce były tam różne takie rzeczy, które nie podobały się programistom i dlatego UWP is dead oficjalnie. Dobrze, to jest jedna sprawa. To system operacyjny to jest jedna bardzo ważna rzecz. Druga sprawa to jest to, o czym wspomniałem już, handheldy, czyli przenośne konsole. Microsoft pracuje nad swoją konsolą przenośną. Czy ta konsola zostanie wydana razem z tą dużą konsolą, tego nie wiemy, jest dużo różnych spekulacji, ale na pewno będzie taka typowo Xboxowa konsola od Xboxa. Ale oprócz tego Microsoft jest bardzo zainteresowany konsolami przenośnymi innych producentów. Tak jak wspomniałem, Lenovo Go, Asus Ally, prawda? I nie wiem, czy słyszeliście, że za parę tygodni będzie CES, czyli Consumer Electronics Show. Podczas tej wystawy ma być podobno jakaś rozmowa techniczna, prezentacja, na której mają być zarówno przedstawiciele Microsoftu, Xboxa, Lenovo, Asusa i podobno kilku innych producentów. I spekuluje się w tej chwili, że bardzo możliwe, że chodzi o jakieś partnerstwo, jakaś współpraca, właśnie już, że tak powiem, wstęp do tej nowej generacji, czyli będą chcieli wspomóc tych właśnie producentów, żeby używali Game Passa, tej nowej apki Xboxa, tego typu rzeczy. No zobaczymy, jak to wygląda, ale generalnie chodzi o to, że Microsoft zarówno troszczy się o konsolę, trochę mniej ostatnio, wiem, no i oczywiście o rynek PC, a właśnie te konsole przenośne od Lenovo czy Asusa są częścią tego szerokiego rynku PC, bardzo różnego, co prawda teraz już, ale no dalej, mimo wszystko. Dobrze, i teraz to tak, mamy już omówiony nowy system operacyjny, konsola przenośna. Na pewno oczywiście będzie nowa konsola taka stacjonarna, tak jak Xbox Series X, z nową nazwą, <clears throat> z lepszymi bebechami. To na pewno się stanie, ale oprócz tego, to jest właśnie ta ciekawostka, o której mało ludzi mówi. Microsoft bardzo możliwe będzie chciał współpracować z firmami trzecimi, żeby one produkowały konsole Xbox. Znaczy, i powiem wam szczerze, z jednej strony fajnie to brzmi na papierze, ciekawe jak to będzie w, że tak powiem, wykonaniu, bo dużo rzeczy nie wiemy, bo jest dużo możliwości. Oczywiście Licencjonowanie Xboxa i pozwalanie firmom trzecim na produkcję tej konsoli samo w sobie jest dobrym pomysłem, no bo, że tak powiem, czemu nie, tak? No, każda firma właściwie może sobie jakieś nowe swoje, że tak powiem, udogodnienia, jakieś ulepszenia wprowadzać, żeby się wyróżnić trochę. Większy dysk twardy, może szybsze procesory, cholera go wie, nie? Spekuluję teraz. W każdym razie ciekawe to jest, ale z drugiej strony pytanie, czy nie zepsują trochę rynku konsol, w sensie takim, że największym, że tak powiem, największą silną stroną, najlepszą silną stroną konsol jest to, że to jest, masz jedną konsolę, jedna specyfikacja, programiści, wydawcy jak robią gry na tą konsolę, na ten sprzęt, to wiedzą dokładnie, z czym się zmierzyć. A tutaj jeżeli się pojawi 5 producentów Xboxa, każdy wyskoczy z inną specyfikacją, no to może być problem. Chyba że mówimy już teraz nie o Xboxach jako takich, tylko po prostu PC-tach w Xboxowej obudowie z Xbox i z logo Xboxa. No ale wtedy to nie jest typowy Xbox. Chyba że wracamy znowu do tego nowego systemu operacyjnego, o którym mówiłem, że będzie to system operacyjny, który będzie łączył oba światy w pewnym sensie i te dwa światy się będą trochę tak przenikać, że Microsoft będzie dalej robił swoją konsolę, swoje konsole, te konsole będą miały jakąś tam specyfikację i na przykład wtedy te inne firmy, firmy zewnętrzne będą mogły sobie produkować na przykład pecety z systemem operacyjnym Xboxa, tak? No i już wtedy reszta spraw, jeżeli chodzi o specyfikację, cenę czy coś, zależy od nich. I powiem wam szczerze, jeżeli zostanie to dobrze wykonane, i to jest duże jeżeli, tak? Bo to jest zawsze, tak jak powiedziałem z tym UWP, sama koncepcja, sam pomysł był świetny, tylko wykonanie do dupy, tak? Także jeżeli Microsoft nie spierniczy tego i naprawdę wymyśli to, zbuduje ten cały system w taki sposób, że naprawdę da się to wszystko jakoś pogodzić, czyli i ekosystem konsol, i PC-ów, i to się jakoś tak fajnie wszystko zacznie zazębiać, to ma to sens naprawdę, tak koncepcyjnie przynajmniej. Ale tak jak powiedziałem, trzeba będzie poczekać, zobaczyć, jak to będzie wyglądało. No bo były już, że tak powiem, próby tworzenia takich pecetowych konsol. Zresztą <clears throat> pamiętacie pewnie Steam Machine. Z tym, że no, w tamtych czasach było to tyle inne, że Steam forsuje Linuxa. Linux w tamtych czasach miał trochę gorsze wsparcie, jeżeli chodzi o sterowniki, tego typu rzeczy. W ogóle wsparcie gier było kiepskie w tamtym czasie. Proton, nie wiem, czy już wtedy był. Proton, czyli taki warstwa emulacyjna na Linuxie, bo nie wiem, czy wiecie, ale w tej chwili można sobie zainstalować system operacyjny Linuxa i uruchamiać gry z Windowsa bez problemu, pomimo tego, że część tych gier na przykład w ogóle nie ma wsparcia dla Linuxa takiego natywnego. Ale jest taka programowa warstwa emulacyjna, która tłumaczy pewne biblioteki w ogóle i to działa. I to nawet szybciej, <laughs> co śmieszniejsze, niektóre gry na Linuxie, działając pod tą warstwą emulacyjną, działają szybciej niż na natywnym Windowsie, obczajacie? Bo Windows jest tak nadętym systemem, jest tam tyle niepotrzebnych rzeczy, że po prostu no, jest wolniejszy niż Linux, nie? Dlatego Linux jest fajnym systemem, tak? Także akurat ja się cieszę z tego, że i cieszę się z tego, co Valve robi, czyli promuje Linuxa, no bo konkurencja zawsze jest super, nie? Także dlatego teraz Steam Deck na przykład świetnie sobie daje radę, dlatego masę tych gier, zresztą raz, że jest coraz lepsze wsparcie natywne dla Linuxa, a w ogóle ten Proton, czyli ta warstwa emulacyjna, no po prostu działa coraz lepiej, są kolejne wersje i to świetnie działa. Także co ciekawe, Valve planuje swoją konsolę teraz Steam Machine. Znaczy nie wiem, jak się teraz to będzie nazywało. Nie sądzę, żeby Steam Machine, bo Steam Machine no niestety no nie wypaliło, trochę kiepsko było to zrobione, ale widać, że po sukcesie Steam Decka Valve chce teraz zrobić taką standardową konsolę, którą będzie można sobie podłączyć do telewizora. Oczywiście specyfikacja pewnie będzie lepsza niż to, co mamy na Steam Decku. Problem jeszcze wspomnę, problem ze Steam Machine było to, że te konsole nie miały chyba jednej specyfikacji. Było kilka firm, które robiły sobie właściwie co chciały. To działało oczywiście na Windowsie chyba w tamtym... Nie, to na Linuxie, tylko właśnie Linux nie za bardzo był wspierany. No i nie wiem, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i w pewnym sensie Microsoft właśnie z tym będzie się mierzył, z różnymi firmami, które będą teoretycznie chciały robić coś po swojemu, ale tak jak mówię, no to wszystko zależy, co będą licencjonować, czy będą licencjonować specyfikację Xboxa, może powiedzą tym firmom, słuchajcie, tu macie specyfikację, proszę bardzo, możecie sobie produkować tą konsolę według specyfikacji takiej, jak my robimy, ale możecie dodawać swoje rzeczy, możecie tam włożyć trochę szybsze części, tak, na przykład szybszy procesor, aby był zgodny z tym, co mamy na Xboxie. Może tak to będzie działało, zobaczymy. W każdym razie ta nowa koncepcja wygląda bardzo ciekawie. Ogólnie system tych naczyń połączonych między konsolą i PC-tami mi się bardzo podoba. Ja zarówno korzystam i z konsol, i z PC-ta, jeżeli chodzi o granie. Także słuchajcie, no ja jestem bardzo ciekawy. Bardzo ciekawy jestem właśnie tej prezentacji, która ma być w styczniu, bo to będzie w pewnym sensie wstęp do tego, co ma nadejść i myślę, że dużo rzeczy to wyjaśni. Oczywiście to nie będą nowe Xboxy jeszcze, to co ma być zaprezentowane w styczniu na CES-ie. To będzie po prostu współpraca Microsoftu z tymi firmami zewnętrznymi, ale mimo wszystko, no, to mimo wszystko będzie ciekawe. Dobrze, słuchajcie, to było na tyle, jeżeli chodzi o temat nowej generacji konsol. Oczywiście im więcej informacji będziemy dostawać, tym bardziej się z tymi informacjami z wami będę się dzielił tutaj. Ja osobiście jestem optymistycznie nastawiony do tego, bo ja osobiście lubię ten cały ekosystem Xboxa, w sensie to, co oni robią sprzętowo, software'owo. Niestety no, nie zawsze im wychodzą pewne rzeczy, to fakt, nie? Ale no, na przykład sam fakt, że mam Game Passa i mogę z Game Passa korzystać zarówno na moim Xboxie, jak i na moim PC-cie i na laptopie i streamować i co tam jeszcze sobie chcę, nie? Także czemu nie? Nic, tylko korzystać i grać. Dobra, słuchajcie, to byłoby na tyle. Nie wiem, czy zrobię jeszcze jakieś materiały przed świętami. Bardzo możliwe, że dzisiaj coś jeszcze zrobię. Nagram dzisiaj, jutro, pojutrze sobie obejrzycie, zobaczycie, zobaczymy. W każdym razie, jakby co, w razie co, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i widzimy się niedługo. Na razie, hej.